Dziś jest środa, szósty dzień maja 2015 roku w Coast to Coast. Witają Was
Krzysiek Uzdowski?
i Karol Milcarz. Dzisiaj nie ma Piotrka, więc jest nas tylko dwójka. Ale nie martwcie się, na pewno.
Nie może być za pięknie.
Tak, nie może być za pięknie, ale mamy nadzieję, że we trójkę jeszcze wiele razy Coast to Coast nagramy. Kolejne dwa mecze za nami i o ile w pierwszej rundzie musieliśmy długo się naczekać, chyba na 16. mecz pierwszej rundy na to, żeby zobaczyć stan rywalizacji 1-1, i to było w serii Clippers kontra Spurs, to tutaj od razu przy pierwszej nadarzającej się okazji Atlanta wyrównała, no i przede wszystkim Memphis Grizzlies zaskoczyli nawet nadwornego fana Memphis Grizzlies w Polsce Krzysztofa Uzdowskiego i wygrali.
Jest.
Dosyć dominująco wygrali mecz numer 2 w Oracle Arena. Chyba szeroko się dosyć uśmiechałeś, oglądając ten mecz. Od samego początku.
Strasznie, strasznie. No, po pierwsze, no, rozmawialiśmy wczoraj, tak? Typując, czy Memphis są w stanie tutaj wygrać. No ja tak trochę <laughs> tylko po to, żeby uwierzyć w to, sam w to nie wierzyłem, ale powiedziałem to 1-1. No nie spodziewałem się przede wszystkim tak świetnego powrotu Mike'a Conleya, bo gdzieś ta nadzieja była, że on zagra w tym meczu numer 2, ale nawet jeśli to była nadzieja, że on zagra, to wydawało mi się, że no co może zrobić Mike Conley nie tylko z jedną nogą, ale też z jednym okiem naprzeciwko Stefana Curry'ego. No, wydawało mi się, że no wejdzie na te 15-20 minut, no i tam pociągnie tą drużynę tam bardziej emocjonalnie niż rzeczywiście swoją grą. No wczoraj był fantastyczny, był najlepszym zawodnikiem na boisku. Cały świat usłyszał o Mike'u Conleyu, no i <laughs> Mike Conley znowu udowodnił, że no kurczę, no jest underrated, strasznie, jest zawodnikiem, który nie jest doceniany.
<laughs>
Często o tym mówimy, ale to dalej jest prawda.
Tak. Może wszedł trochę na adrenalinie, ale to jest już najmniej istotne, bo pierwsza...
On miał tam taki kubek specjalny ze swoim imieniem, nie wiem, czy to widziałeś.
Nie, nie widziałem.
Pił właśnie miał <laughs> Mike, może wiesz, może tam jakiś special stuff od Mike'a.
<laughs> Może nie wiem, jak... Może jakiś od Asterixa, Obelixa coś dostał.
<laughs>
Mike Conley 6 minut w pierwszej kwarcie zagrał 4 na 4 z gry, 9 punktów, trafił trójkę, trafił floatery, wchodził pod kosz, trafiał z półdystansu, bo chyba nie wiem, czy on tam miał spod kosza, ale z półdystansu trafiał.
Tak.
No i to była historia tego meczu, bo Memphis Grizzlies grający z Nickiem Calathesem i Tonym Allenem w pierwszej piątce, to Memphis Grizzlies grający 3 na 5 w ataku.
Tak.
I w ten sposób Stephen Curry czy nawet Klay Thompson, oni mogą sobie pomagać, jak chcą i kiedy chcą, szczególnie przy post-upach Z-Bo czy Marka Gasola. Tutaj już absolutnie takiej możliwości nie było, bo Mike Conley zawsze grozi rzutem i dzisiaj jak najbardziej groził rzutem i o tym Golden State zapominali, na przykład teraz zapomniał o tym Steph Curry, to było w drugiej połowie, kiedy w końcówce akcji podwajał bodajże Z-Bo i Mike Conley rzucił trójkę, tak? To było chyba w trzeciej czy czwartej, trzeciej kwarcie bodajże. A w pierwszej świetne wejście, no i tak trochę Trochę chyba zszokowani byli Warriors takim obrotem spraw, no ale nie tylko Mike'em Conleyem żyją Memphis Grizzlies. Kolejny świetny mecz Zacha Randolpha. Mówiąc mecz, myślę pierwsza, czwarta kwarta, bo w tym czasie zdobył 18 ze swoich 20 punktów. W pierwszej kwarcie chyba rzucił ich 10, tak, 10, 3 na 7 z gry, ale był bardzo agresywny. <laughs> I w ogóle w tym meczu jest wiele historii. Może powiedzmy sobie o jednej. Przed meczem, nie wiem, myślisz, że jakby były zakłady bukmacherskie, to ile można byłoby za złotówkę postawioną dostać, jeżeli byś obstawił, że Memphis Grizzlies wygrają punkty z kontr z Golden State Warriors?
<laughs> No trochę na pewno.
21-19.
Trochę na pewno. Trochę na pewno.
Grali agresywnie w obronie, wymuszali te straty. 20 strat Golden State Warriors i Memphis nagle mogą biegać.
Tak. Warriors po raz pierwszy mieli w tym sezonie więcej strat niż asyst. To w ogóle był taki mecz pierwszych rzeczy w tym sezonie dla Warriors, bo ja chyba nie przypominam sobie w tym meczu takiego meczu w sezonie, a na pewno nie takiego, który odbył się w ich hali, w którym oni by dali grać swoim przeciwnikom ich styl, tak? Czyli to nie oni narzucili styl Grizzlies, tylko Grizzlies narzucili swój styl zawodnikom Golden State Warriors i to widać chociażby po wyniku. Warriors zdobyli tylko 90 punktów i Memphis zdobyli też stosunkowo mało, 97, i to jest pierwszy raz, w którym Warriors przegrali w tym sezonie, gdy ich przeciwnicy nie zdobyli przynajmniej 100 punktów i to widać, że styl narzucony przez Memphis no dał radę tym razem.
Tak. Tak. Wcześniej było 44-0.
Tak.
Jeżeli chodzi o ten stosunek, Warriors wygrali wszystkie 44 mecze, kiedy ich rywale rzucali mniej niż 100 punktów. Warriors mieli też fatalną pierwszą połowę, rzucili w niej 39 punktów, to był drugi ich najgorszy wynik w tym sezonie. Wcześniej raz rzucili 38 w meczu w San Antonio w sezonie regularnym, zresztą w kwietniu, czyli nie tak dawno temu. No i historią tego meczu na pewno jest, i to chyba największy uśmiech twój budziło, ale takie żadne zdziwienie, Tony Allen na Klayu Thompsonie i Klay Thompson bardzo sfrustrowany.
<laughs> Tak. First team defense!
<laughs> Tak, no i jak najbardziej zasługuje na first team defense.
No, oczywiście, że zasłużenie.
Fenomenalna obrona.
Świetne. I to jest coś, co może dać nadzieję Memphis na kolejne mecze, bo ja wątpię, żeby Stephen Curry rzucał dalej tak, jak rzucał w tym meczu, tak? 2 na 11 za 3. Wątpię, żeby to się powtórzyło, bo to jest zawodnik, który potrafi trafiać trójki, nawet jeśli ma przed sobą dwie ręce Mike'a Conleya i Tony'ego Allena, ale jeśli uda się Memphis zatrzymać Klaya Thompsona, czyli to połowę Splash Brothers, jeśli Tony Allen wejdzie mu do głowy, tak jak rok temu wszedł do głowy Kevina Duranta, to czemu nie? Sky is the limit, jak to mówią w Ameryce i być może jeszcze jedna fajna statystyka z tego meczu. Warriors oddali 26 trójek i aż 21 z nich było kontestowanych. To jest naprawdę świetny, świetny współczynnik. Więc widać, jak agresywnie bronili Memphis, jak doskakiwali do swoich rywali.
Tak, W ogóle Klay Thompson, Steph Curry łącznie trafili 3 trójki z 17 prób.
Tak.
Czyli to jest taki barometr tego, jak wyglądała gra Golden State Warriors. Oni mieli problemy w pierwszej połowie, sam Steve Kerr, że nie tylko w pierwszej, właściwie przez pierwsze trzy kwarty. I w całym meczu tylko 16 asyst. Ta piłka nie chodziła, oni rzucali przez ręce. Oczywiście to jest głównie zasługa świetnej obrony <laughs> Golden State. I w ogóle śmieszne było to, że były takie momenty, kiedy Memphis Grizzlies no, dostosowywali line-up swój, tak? Zach Randolph grał na centrze, na przykład Marc Gasol siedział i były takie chwile, że nawet większym składem grał Golden State, a i tak Memphis sobie radzili. To były krótkie okresy, bo zaraz Marc Gasol wchodził.
Tak, on miał problemy z faulami tam wczoraj przez pierwszą.
Marc Gasol miał problem z faulami, to jest, znaczy dla mnie jedyny gracz Memphis w tym meczu, któremu aż tak wielkiego plusa bym nie dał.
Tak, on zagrał dość słabo. No, Marc Gasol musi być bardziej, tak.
Tak, nie radził sobie z Draymondem Greenem w ataku. Ja myślę, no Draymond Green jest silny, jest szybki, ale no więcej się powinno wymagać od Marka Gasola.
Tak. Tak.
Nie powinien tracić piłek i powinien jednak... Znaczy on ma problemy z przepychaniem swoich rywali w post-up. On tego generalnie nie robi. On wykorzystuje swój wzrost, ale powinien jednak, mimo wszystko.
Tak, on... Tak.
Trochę masy ma.
<laughs> No to nie jest zawodnik jak Zach Randolph, tak? To nie jest zawodnik na drugi, trzeci mecz tyłem od kosza, tylko to jest bardziej zawodnik, który woli zostawać na tym piątym, szóstym metrze od kosza i wtedy dostawać ewentualnie piłkę na ten rzut z półdystansu. No wczoraj rzeczywiście nie zagrał dobrego spotkania Marc Gasol, ale no on potrzebuje go Grizzlies, żeby zrobić coś w tej serii i wydaje mi się, że Marc będzie bardziej agresywny, szczególnie w Memphis. No i to jest coś ciekawego, czy Memphis są w stanie jednak urwać tą serię?
Mark...
Nie wiem, jak ci się wydaje, czy jednak ten mecz...
Wiesz co, ja mi się wydaje, jak wrócił Mike Conley i teraz jadą do siebie, gdzie jeżeli potrafili na wyjeździe zagrać taki mecz, to u siebie tym bardziej powinni potrafić zagrać taki mecz w defensywie.
Ty.
I nie zdziwię się, jakby było <laughs> 3-1, chociaż ja obstawiam, że będzie 2-2 po czterech meczach w tej serii i troszeczkę napsuli krwi Golden State Warriors i oczywiście w TNT już się zaczęła typowa gadka, że za dużo jumperów rzucają.
Ty.
No i to jest w sumie prawda, ale oni rzucali podobną ilość jumperów, tylko właśnie większość była kontestowana, bo obrona Memphis Grizzlies, szczególnie playoffowa obrona Memphis Grizzlies, to jest zupełnie inny potwór, tak?
Tak.
I fajnie, że można powiedzieć właściwie o wszystkich, prawie o wszystkich graczach Memphis coś pozytywnego w tym meczu. Może Marc Gasol nie najlepiej, Vince Carter też średnio. Jeff Green w tym meczu bardziej mi się podobał, bo
Był lepszy, ale był lepszy przede wszystkim w obronie, bo po atakowanej stronie parkietu Grizzlies mają takie line-upy, gdzie Jeff Green jest pierwszą opcją drużyny w ofensywie i to nie jest dobre, bo on wtedy przetrzymuje piłkę przez kilka sekund i jedyną jego opcją jest wejście pod kosz, no, tych fauli.
no to nie jest dobre. To, co się podobało, to chyba jego pierwsza akcja, gdzie dostał piłkę w post-up na 3 metry od kosza, czy coś takiego i to wykończył.
Tak. Tak.
Później raz miał ścięcie pod kosz, chyba dostał, ale tak to im dalej od kosza jest Jeff Green, tym jest lepiej dla Golden State Warriors i dla kogokolwiek, jakiejkolwiek obrony w NBA, nawet obrony Lakers.
Tak. Ale kto wie, bo być może teraz, gdy Mike Conley wrócił, Jeff Green musi mieć tylko jedno dobre spotkanie. Wiadomo, że teraz wystarczy jeden mecz, w którym on zdobędzie te 20 parę punktów z ławki, będzie miał swój dzień rzutowy, będą mu wchodziły trójki, no i w playoffach takie rzeczy się liczą, bo ta seria przypomina mi na razie mocno tą serię z Thunder rok temu.
Tak.
Pierwszy mecz też taki był wtedy dość jednoznaczne zwycięstwo gospodarzy z Oklahomy, no a drugi mecz Memphis zdołali wrócić i wtedy Thunder uratowało dobre spotkanie Reggie'ego Jacksona. Pytanie, czy teraz w obliczu tego, że Memphis są w stanie zatrzymać Stephena Curry'ego i Klaya Thompsona, udowodnili to, jak zareagują na to pozostali zawodnicy Golden State Warriors, bo wczoraj chyba ich najlepszym zawodnikiem był, nie wiem czy nie Leandro Barbosa w pewnym momencie.
Tak. Leandro Barbosa, który prowadził run w drugiej kwarcie, bo prowadzili 6 czy tam 8 punktami nawet my.
Tak.
Znaczy w trakcie pierwszej kwarty 11 nawet, 24-13, ale potem Leandro Barbosa wszedł, on miał najlepszy plus minus w drużynie, on miał plus 9, a wszyscy byli na minusie. Właściwie Marreese Speights był na 0, ale grał sporadycznie, tylko 4, niecałe 5 minut. No i wyglądał naprawdę bardzo dobrze Leandro Barbosa. <laughs> Co do serii z poprzedniego roku, miejmy nadzieję, że to NBA nie odegra żadnej roli w zawieszeniach na siódmy mecz, jeżeli
<laughs> Dobrze.
taki mecz będzie. Świetna informacja dla nas. Ta seria przynajmniej 5 meczów będzie trwała.
Tak.
Ja nie wierzę, żeby trwała 5 meczów, tylko więcej.
Będzie dłużej.
Nie wierzę, żeby Memphis dali sobie, nie wiem, mogli przegrać wszystkie spotkania.
Tak. U siebie raczej, nie no, dwóch spotkań u siebie raczej Memphis nie przegrają.
No więc
Szczególnie, że teraz jest 3 dni przerwy i te 3 dni to tak, dokładnie się.
dla Mike'a Conleya przede wszystkim, żeby kondycyjnie mógł zagrać 30 minut.
Bo Mike Conley grał w tym spotkaniu tylko 27 minut. To jest coś naprawdę.
Tak.
Nie czułem tego, że on zagrał tylko 27 minut, bo naprawdę on był.
No on sam powiedział, że grał 50.
<laughs> Tak.
<laughs> No, czuł, jakby grał 50 minut.
Tak, dostał jeszcze po twarzy raz od Draymonda Greena, więc fani z Memphis będą mieli na kogo buczeć, będą mieli swojego Tony'ego Allena. Sądzę, że Draymond Green będzie wygwizdywany w Memphis. No a zobaczymy, jak to na niego wpłynie. Obawiam się, że to jest taki zawodnik, na którego gwizdy podziałają tylko motywująco.
Kolejny mecz tej serii w nocy z soboty na niedzielę o drugiej.
Tak jest.
Więc jest trochę przerwy. No i teraz możemy przejść do meczu, który chronologicznie był dzisiaj pierwszy. Atlanta Hawks załatwili sprawę, ale mieli dużo, dużo ułatwione zadanie, bo tego się nie spodziewaliśmy. John Wall kontuzjował sobie nadgarstek w meczu numer 1, ale dograł ten mecz i wydawało się, że w tym meczu zagra, ale tuż przed meczem lekarze stwierdzili, że jednak nie zagra, ta ręka za bardzo spuchła. To była chyba lewa ręka i nie mógł po prostu kozłować piłki John Wall, a że nie będzie Rajonem Rondo jak kilka lat temu, który grał jedną ręką. Chyba to było kilka lat temu, nie?
Tak, już.
Tak mi się wydaje. Więc John Wall nie zagrał. Atlanta, kolejny mecz Atlanty, który wygląda bardzo, bardzo, bardzo bliźniaczo. Oni wychodzą w pierwszej kwarcie, oni grają świetnie Albo bardzo dobrze dzisiaj, może nie świetnie, ale bardzo dobrze w pierwszej kwarcie prowadzą 8 punktami po pierwszych 12 minutach i potem ta magia jakoś ucieka. To, czego uniknęli Washington Wizards w pierwszym meczu, mieli tylko 6 strat i to, co dla mnie było kluczem przed tą serią, żeby nie gubili piłek, teraz ten brak Johna Walla był w tym widoczny, że chociaż sam John Wall ma dużo strat, ale jednak 16 strat, 3 straty miał Bradley Beal, Ramon Sessions miał 2 straty, Garrett Temple też doliczył straty, mimo że nie grał za dużo. No i to pozwoliło troszeczkę się rozbiegać Atlancie Hawks, która jednak pomimo tego nie zachwyciła tak samo jak nie zachwyca na przykład Kyle Korver. I to w ogóle fajnie dla Atlanty, że pomimo, że Kyle Korver zagrał słabo, to oni wygrali, bo historia tych playoffów była właśnie odmienna. Kyle Korver gra źle, znaczy na niskiej skuteczności, Atlanta przegrywają, dzisiaj udało się wygrać. Jakby przegrali, byłaby presja cholerna.
Tak, no. Tak. Mówiłeś o stratach jeszcze. Nene miał 4 straty i to jest kolejny fatalny, fatalny występ Nene.
No.
Sądzę, że Randy Wittman powinien poważnie pomyśleć nad tym, czy nie zmienić go chociażby na Drew Goodena być może, który da więcej opcji na dystansie i trochę rozszerzy tą ofensywę Wizards. No ale Wizards wykonali plan minimum, tak? Wygrali w Atlancie jedno spotkanie. Atlanta doprowadziła do remisu, ale to nie jest doprowadzenie do remisu, które zaprezentowali chociażby Memphis Grizzlies, tak? To nie jest doprowadzenie do remisu, które przekonuje nas, że ta drużyna może wejść na jakiś wysoki poziom koszykówki i no choć ich rywalem oczywiście nie są Golden State Warriors, ale ja mam poważne, poważne wątpliwości co do Atlanty Hawks, bo oni nie grają na tym poziomie sezonu regularnego, nie trafiają przede wszystkim rzutów z czystych pozycji, bo w tym spotkaniu, to co pamiętam, to było 17 na 46 z niekontestowanych prób.
Tak. Mhm. 3,41, jakoś tak, w gruncie rzeczy na niskim.
Tak, coś takiego.
Mhm.
Też i to i tak był lepszy wynik niż w meczu numer 1, ale no, nie trafiają swoich rzutów, które trafiali w sezonie zasadniczym. Mimo że Dennis Schroeder był w tym spotkaniu całkiem niezły, to i Perantić trafił dwie trójki z ławki, no to dalej czegoś brakuje tej drużynie i to nie jest drużyna na finał NBA według mnie, niestety.
No niestety, swoją najlepszą koszykówkę grali tak naprawdę w sezonie regularnym.
Tak.
60 zwycięstw, tak patrząc jak grali, nie było przypadkiem. Jeff Teague, Kyle Korver, niekontestowane rzuty dzisiaj 0 na 10, więc chociaż nie, tak niekontestowane rzuty Kyle'a Korvera to są trochę inne rzuty, bo tam ta ręka zawsze gdzieś tam jest. Ale o Jeffie Teague'u można troszeczkę powiedzieć. Jeff Teague drugi mecz z rzędu, kiedy on grał tak trochę niemrawo jak na niego. On potrafi splitować pick and roll, potrafi między obrońców wejść i dostać się pod obręcz.
Tak.
Dzisiaj tego nie miał, może miał z raz czy dwa razy w końcówce.
Wydaje mi się, że to są te kostki. No, on ma kontuzję, tak, to go na pewno spowalnia.
Może to spowalnia. Tego się może nie widzi, ale prawdopodobnie to jest to. No ale to są playoffy, więc no, muszą się wspiąć na właśnie.
On nie ma wymówek. No. Mike Conley pokazał dzisiaj, że nie ma wymówek.
Tak. Wspiąć na wyższy poziom. DeMarre Carroll w szóstym meczu z rzędu rzuca 20 punktów lub więcej i to jest pierwszy raz od czasu Dominika Wilkinsa, kiedy w playoffach ktoś dla Hawks tyle rzuca, więc, a to było w 89 roku, czyli 26 lat temu, czyli nie wiem, czy, nie, no był DeMarre Carroll na świecie wtedy, on już nie jest taki młody.
Tak. <laughs>
Ale Dennisa Schroedera jeszcze w planach nie było na przykład, więc
Jego tata jeszcze był w Afryce.
tak. <laughs> Takie tak. Marcin Gortat dzisiaj już takiego dobrego meczu nie zaliczył i w ogóle to było widać, że brakuje mu jak cholera Johna Walla tych podań.
Tak, ale tak, no.
Rzucił 10 punktów, ale zaliczył, tak, 10 punktów, 9 zbiórek i 6 fauli.
Tak. Wszystkim wysokim.
6 fauli w końcówce, kiedy w czwartej kwarcie ten mecz był jeszcze w miarę blisko, bo wchodzili w czwartą kwartę Wizards mając tylko 5 punktów mniej niż Hawks. Miał w czwartej kwarcie w połówce Marcin Gortat takie dwa proste, jeden layup, jeden rzut, taki jedną ręką z 2-3 metrów, nie trafił obydwu i po tym drugim rzucie zaliczył swój szósty faul i właściwie wszystko się skończyło. Marcin Gortat, który jako jedyny z tych, którzy grali jakieś minuty, miał tylko -1. Cała reszta miała -9 lub więcej z graczy Wizards, czyli on robił dużą różnicę. Randy'ego Wittmana nie pochwalę za to troszeczkę za dużo Nene. W pierwszym meczu chyba nim zagrał poniżej 20 minut.
Tak, tak.
Ja się nie dziwię Wittmanowi, że on zaczyna Nene. To jest klasyczny line-up, który zaczyna w Wizards i nie mam nic przeciwko temu, bo może coś to da i chociaż te kilka minut, a potem można to zmieniać, tak, żeby mieć dobrą rotację z ławki, żeby nie zaburzać tego wszystkiego. No natomiast dzisiaj 27 minut Kevin Seraphin grał minutę tylko, więc może on troszeczkę więcej powinien, bo Seraphin nie otworzy tym bardziej, ale Nene po prostu jest niemrawy, gubi piłki, nie wiem, gdzie on jest myślami, chyba na Copacabanie, a nie na boisku koszykarskim.
Mhm. No.
Bradley Beal. Bradley Beal, który wyglądał nieźle, chociaż mi się wydaje, że te kostki też go trochę spowalniają. W pierwszej połowie miał dwa razy taki mismatch na Horfordzie i na Millsapie chyba, czy nawet na Anticiu i nie potrafił ich minąć.
Mhm.
Troszeczkę tej szybkości zabrakło, ale później skreśliłem tą notatkę, bo w drugiej połowie trochę przyspieszył, ale jednak też mu brakowało Johna Walla 8 na 22 tego spacingu takiego. Nie było kogoś, kto przebije obronę. Nie było kogoś, kto przebije obronę i rozrzuci, chociaż naprawdę Ramon Sessions w trzeciej kwarcie rzucił 10 punktów z rzędu, więc
Tak. No to był taki typowy nagły wybuch Ramona Sessionsa, tak? To jest właśnie taki zawodnik, który zazwyczaj robi to z ławki, no ale on będzie miał w spotkaniu swój fragment. No i szkoda, że zabrakło tego wsparcia, które zazwyczaj daje Wall. Sessions wszedł bez ławki, gdyby taki występ zaliczył z ławki, to pewnie Wizards wygraliby to spotkanie, no a tak bez Walla nie mieli tutaj nic do powiedzenia, ale ja chyba po tych dwóch meczach w Atlancie, nie wiem jak ty, ale zmienię swój typ, bo typowałem najpierw Hawks w 6 meczach, ale
Ohoho, a to tak nieładnie, tak nie wolno, to jest takie oszukiwanie, no.
nieładnie, nieładnie.
<laughs>
<laughs> No niestety, trochę będę musiał szukać, bo no nie podoba mi się ta Atlanta Hawks i jeśli oni naprawdę zagrali słabe spotkanie w obliczu braku Johna Walla, oni powinni tutaj zrobić blowout na Washington Wizards, a przez 3 kwarty to był równy mecz.
Tak. Tak.
Dopiero w tej ostatniej odsłonie spotkania tam wyszli na większe prowadzenie i zdołali to przeciągnąć na swoją szalę, ale z Johnem Wallem to będzie wyglądało inaczej, jeśli ten jego nadgarstek nie będzie jakimś poważnym problemem w przyszłości, a John Wall też ma teraz 3 dni na to, żeby odpocząć, bo czwartek w NBA jest wolny.
Tak.
No to wydaje mi się, że jego gra i jego współpraca z wyższymi zawodnikami, którzy lepiej będą z nim grali na parkiecie, przechyli jednak tą serię na stronę Wizards.
No ja nie zmieniam swojego typu, bo miałem Hawks w 7 meczach, czyli to jest taki typ cholera wie, co się wydarzy.
Możesz się ze mną nie zgadzać.
Ja jednak no, cały sezon tak śledzę Atlanta Hawks i naprawdę z utęsknieniem czekam na takie mecze. No zagrali mecz numer 6 z Brooklynem taki mniej więcej jak w sezonie regularnym, gdzie to była po prostu poezja koszykarska w dużej mierze. Teraz tego brakuje, bo i obrona playoffowa jest nieco inna, ale i rzuty im kompletnie nie wpadają.
Tak.
Kyle Korver forsuje.
Tak.
Forsuje te rzuty troszeczkę za bardzo.
Jest 7 na 22 za 3 w tej serii, więc no
No właśnie, rzuca na poziomie poniżej 40% to grubo chyba tam.
to jest jak przeciętny strzelec w NBA, tak? A to przecież Kyle Korver.
A rzucał 49, tak, więc to... No i też Atlanta musi liczyć, że zaczną im rzuty wpadać. John Wall na pewno wróci na mecz numer 3. No nie wierzę, żeby nie wrócił, ma 3 dni na odpoczynek.
No tak.
To nie jest jego rzucająca ręka lewa, więc...
Sądzę, że on, gdyby Hawks wygrali mecz numer 1, to John Wall zagrałby nawet w tym spotkaniu, ale jak mówiłem, no plan minimum przez Wizards został wykonany, więc tak samo może być z Chrisem Paulem zresztą dzisiaj, że który...
Tak. No Chris Paul 50-50, że dzisiaj zagra. Ja bym dzisiaj, nawet jakby było 60-40, to bym nie grał Chrisem Paulem dzisiaj.
Tak, też bym dał mu odpocząć. Tym bardziej, że to jest kontuzja nogi, więc no, noga zawsze będzie ważniejsza i bardziej ryzykowna niż nierzucająca ręka, tak.
Nie wiem, jak jest z hamstringiem, czy większy odpoczynek coś da, bo mi się wydaje, że może chociaż troszeczkę da, bo ta kontuzja będzie się ciągnąć do końca playoffów.
No nawet jeśli to nie da na kontuzji, no to jednak Clippers zagrali 7 meczów, 7 spotkań w tej pierwszej serii, więc no nawet taki fizyczny odpoczynek tych kilku dni dla Chrisa Paula.
Jakkolwiek. Dokładnie. Tak. No tym bardziej, że tam nie ma takiej przerwy, tak? Tam grają co 2 dni.
Tak.
Dziwny ten terminarz, tak.
<laughs>
Nie wiem dlaczego to tak, to jakoś mieszają. No i Aha, no i Klay Thompson nie będzie miał więcej dni na treningi niż trójek z jednej nogi.
<laughs> No nie.
No, Klay Thompson też jest dzisiaj sponsorem za akcję, serię akcji dnia, trójka z jednej nogi.
Musi poćwiczyć wsady najpierw.
Potem w tej samej akcji, potem nietrafiony wsad i potem w następnej akcji jeszcze nietrafiony layup i właściwie cały ten mecz Klaya Thompsona mniej więcej tak wyglądał i minus...
Czy Tony Allen jest top 5 zawodnikiem tych playoffów?
Nie oglądałem pierwszej rundy Memphis, bo to była nudna, więc nie powiem, czy jest top 5, ale na pewno teraz na to wyrasta, tak?
Nie.
Jeżeli tak będzie grał, no to wiesz, druga runda to już jest wyższy poziom.
Teraz na to tak. First team defense!
Tak, minus dla fanów Golden State, którzy nie wybuczali chyba Tony'ego Allena, tak jakoś nie zapomnieli chyba, nie, to...
Nie, właśnie nie, to było dziwne. W ogóle tak nie weszli w ten mecz fani Golden State Warriors, tak mi się wydaje. W sensie, no wiadomo, początek...
No tak chyba bardziej się skoncentrowali na tej celebracji MVP, fajnie, fajnie, a potem Mike Conley to wszystko popsuł.
Tak. Tak. Popsuł wieczór.
Mike i jego oko, które wygląda coraz, coraz, coraz lepiej. Już można na niego patrzeć bez strachu.
Prawie jak oko, już prawie jak oko wygląda.
Tak, prawie jak oko. Dobra, jutro też sobie takie szybkie przewidywania. Czy Clippers wyjdą 2-0 na 2-0?
<laughs> Nie mam pojęcia, naprawdę nie mam pojęcia.
Nie masz. Ja tej serii nie chcę typować, bo mi się...
Tak, to jest dziwna seria. Ale wydaje mi się, że Clippers wygrają ten mecz, nawet bez Chrisa Paula. Obawiam się, że Houston trochę upadło psychicznie po tym meczu numer 1 i James Harden nie był tym zawodnikiem, którym powinien być. I James Harden...
On był taki jak rok temu w playoffach.
Tak. To, no, mają zdrowego Dwighta Howarda i to jest coś, co może przechylić szalę na ich stronę, ale no nie wiem, nie wiem. Gdybym musiał postawić swoje pieniądze, to postawiłbym jednak Clippers. Tak.
No ja raczej też. Za to w drugim meczu tutaj stawiam automatycznie na Cleveland, że oni wyrównają tę serię.
To muszą. LeBron musi teraz...
No LeBron musi zagrać lepiej. I nie wierzę, żeby on takiego czołka zrobił w czwartej kwarcie. LeBron jest na tyle dobry, a Chicago, czy oni zaliczą taki drugi dobry mecz? No nie wiem, ale na pewno będą duże emocje i o tym będziemy sobie mówili jutro.
Może być 1-1 po każdej serii na razie, no ale zobaczymy.
Tak, może być 1-1 i będzie ciekawe. Im więcej serie są dosyć ciekawe, nie ma takich jakichś serii typu Boston-Philadelphia sprzed kilku lat albo czy coś takiego, więc będzie fajnie.
Tak. <laughs>
To dzisiaj tyle. Dzisiaj ten odcinek będzie w mono, czyli będzie słychać nas na obu słuchawkach.
Wow.
Przynajmniej taki jest plan.
To jest 70.
I 70.
odcinek, tak? To musimy to zapamiętać.
odcinek, tak, po 70 odcinkach doszliśmy do takiego... Znaczy wy musieli...
Jeszcze 200.
Tak, jeszcze 200 i może dukania wyłączymy albo coś takiego. Szum też chyba dzisiaj usunę, jak się uda.
Wow.
No, takie wiesz, takie upgrade'y, co 70 odcinków. Kurczę, mamy coraz więcej wyświetleń, no.
Zapamiętajcie.
To chyba zasługa Krzyśka, że tak, wiesz, od razu się...
Tak. No, przez skromność nie zaprzeczę.
<laughs> Dobra, To o, Piotrek jest dostępny.
<laughs>
No ale on mówił, że on będzie 10:30, może się podłączy do nas, ale my już kończymy.
No. <laughs> No nie, może coś doda od siebie.
Więc może coś doda od siebie, tak. No dobra.
Dobra.
Jutro może będzie Piotrek. Miejmy nadzieję, że będzie.
Dobra.
To tyle. Byli z wami
Krzysiek Uzdowski.
i Karol Milcarz. Do usłyszenia.
Do usłyszenia.